Co Bóg robi, czego nikt nie widzi. Zamknij oczy. Chcę się pomodlić za Ciebie. Słowo Boże objawia nam w Filipian 2:13. Bóg bowiem sprawia w was i chcenie, i wykonanie według Jego upodobania. Ojcze, świat ocenia to, co widzi, ale tylko Ty znasz głębokie dzieło, które dokonuje się w ukryciu. Podczas gdy na zewnątrz wszystko wygląda tak samo, wewnątrz Ty wyrównujesz pragnienia i dajesz zdolność do działania, budując fundament, który podtrzyma wielkie dzieło, które objawisz przez życie tej osoby. Ten, który rozpoczął w Tobie dobre dzieło, jest wierny, aby je dokończyć. Napisz w komentarzach: Bóg pracuje we mnie. Proszę, nie zapomnij zasubskrybować i podziel się tą wiadomością. Pomóż mi nieść Słowo Boże. Do zobaczenia w następnym filmie.